Na dosłownie 3 miesiące przed premierą konsol kolejnej generacji wciąż pozostaje wiele niewiadomych, w tym fakt istnienia słabszej wersji Xboxa zwanego Xboxem serii S. Ale chyba właśnie nieświadomie Microsoft potwierdził jego istnienie. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, zostań do końca odcinka, a ja jak zawsze życzę Tobie miłego oglądania!
O fakcie istnienia słabszej wersji Xboxa następnej generacji mówiło się i spekulowało już od jakiegoś czasu. Oprócz zapowiedzianej już wersji Xboxa Series X, która ma być najmocniejszą konsolą dostępną następnej generacji, która będzie miała aż 12 teraflopów czystej mocy obliczeniowej, ma być dostępny również słabszy wariant konsoli, który miałby nazywać się Xboxem Series S.
Let's say that you were able every night to dream any dream you wanted to dream,
Tak jak jest w obecnej generacji konsol, mamy Xboxa One S oraz Xboxa One X i jak wiadomo różnią się one mocą obliczeniową.
and that you could have the power within one night to dream 75 years of time.
Xbox Series S miałby posiadać tylko 4 teraflopy czystej mocy obliczeniowej, ale miałby być wyposażony w ten sam procesor oraz w ten sam super szybki dysk SSD, co pozwoliłoby uruchamiać mu te same gry w tej samej jakości, ale w niższej rozdzielczości.
And you would naturally, as you began on this adventure of dreams, fulfill all your wishes. But now let's have a surprise.
Czyli na Xboxie Series X mielibyśmy 4K, a na słabszym Xboxie Series S mielibyśmy tą samą grę, ale w 1080p, czyli w pełnym Full HD.
Let's have a dream which isn't under control. Then you would get more and more adventurous.
Czterokrotnie niższa rozdzielczość, prawdopodobnie byłoby to do uruchomienia właśnie na słabszym procesorze graficznym wyposażonym we wspomniane wcześniej 4 teraflopy.
And you would make further and further out gambles as to what you would dream. And finally, you would dream
Pamiętajcie tylko, że Xbox One S, czyli obecna generacja konsol, ma 1.3 teraflopa, ale Xbox One X ma 6 teraflopów, czyli next gen od Microsoftu byłby słabszy od current gena Microsoftu.
where you are now.
Informacje te do tej pory nie były oficjalnie potwierdzone, ani ta konsola nie była oficjalnie zaprezentowana przez Microsoft, ale tak jak powiedziałem we wstępie do tego odcinka, jesteśmy już tylko 3 miesiące od premiery konsol, od momentu, kiedy konsole mają pojawić się na półkach, więc fabryki wytwarzające te konsole oraz akcesoria do nich pracują już pełną parą, więc nic dziwnego, że powoli i będzie ich coraz więcej pojawiają się przecieki. Jednym z tych przecieków okazał się być unboxing nowego pada, który jest kompatybilny właśnie z konsolami następnej generacji. I w instrukcji do tego pada znajdujemy wyszczególnione urządzenia, z którymi ten pad jest kompatybilny. No i jak widzicie, na pierwszym miejscu mamy właśnie Xboxa Series X oraz Xboxa Series S. Więc to jest niejako oficjalne potwierdzenie ze strony Microsoftu, że rzeczywiście będą dwie wersje konsoli, mocniejsza oraz słabsza. Czy wszystkie informacje o specyfikacji tych konsol zostaną potwierdzone? No tego jeszcze nie wiemy i musimy poczekać już na oficjalną prezentację ze strony Microsoftu. Myślę, że Microsoft musi już się z tym pospieszyć, bo mleko zostało wylane, No i cały internet już huczy o tym fakcie, że będzie ten Xbox Series S oprócz Xboxa Series X. No i musi Microsoft na to zareagować, musi wyjść i oficjalnie już nam opowiedzieć, jaki jest ich plan, jaki jest ich pomysł odnośnie tych dwóch rodzajów, dwóch wersji konsoli następnej generacji. Z ciekawych plotek są jeszcze plotki o cenie tej słabszej wersji konsoli. Ma ona być naprawdę bardzo, bardzo tania i cena ma być na tyle atrakcyjna, żeby każdy, jeśli się zastanawia nad kupnem konsoli, mógł sobie na nią pozwolić. Ma ona być pozbawiona czytnika Blu-ray, czyli będzie obsługiwała tylko wersje cyfrowe gier, co pozwoliło jeszcze bardziej obniżyć jej cenę i ta cena, uwaga, oczywiście według plotek, ma wynosić $199, w Europie 199 euro. Przy obecnym kursie daje nam to cenę około 900 zł. Myślę, że w polskich sklepach możemy się spodziewać ceny 999 za Next Gena od Microsoftu. Jeżeli znajdziemy na naszych sklepowych półkach Next Gena poniżej 1000 zł, to naprawdę będzie to rewelacyjna okazja. No ale musimy zobaczyć, jak on te gry będzie uruchamiał, w jakiej jakości te gry będą, czy wszystkie gry będą kompatybilne z tym Xboxem, jak to w ogóle wszystko będzie działało. Cała ta strategia Microsoftu jest dość dezorientująca, bo ja w sumie nie wiem, jakiego sprzętu potrzeba, żeby uruchomić jaką grę. Do tej pory Microsoft mówił, że wszystkie ich gry przez najbliższe lata będzie można uruchomić na obecnej generacji konsol. Teraz to się zmienia. Do tego wchodzą jeszcze dwie wersje konsoli następnej generacji. Znowu nie wiadomo, czy wszystkie gry będą do uruchomienia na słabszej wersji konsoli. Jak to wszystko będzie wyglądało. Także Microsoft do roboty. Czekamy na prezentację i czekamy na oficjalne potwierdzenie i oficjalną zapowiedź dwóch Xboxów. Xboxa Series X, który już wiadomo ma 12 teraflopów oraz jego słabszego brata. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, co wy o tym wszystkim myślicie, co myślicie o tym zamieszaniu, które jest wokół konsol następnej generacji. Moim zdaniem czasu jest naprawdę bardzo niewiele, a zarówno Sony, jak i Microsoft wiele kart trzyma jeszcze przy orderze, a już powinni chyba z nami się podzielić wszystkimi informacjami. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę. No a jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to zachęcam do subskrybowania, tak żebyś już nie przegapił żadnych kolejnych materiałów. Bardzo dziękuję, że oglądałeś i do zobaczenia następnym razem. Cześć!